Witajcie w wyczerpującym omówieniu zagadnienia komputerów kwantowych. Być może słyszeliście, że komputery kwantowe mają zrewolucjonizować świat informatyki, rozwiązywać problemy niemożliwe dla klasycznych maszyn i otworzyć całkiem nowy rozdział w, w kryptografii, sztucznej inteligencji czy chemii kwantowej. W tym materiale wyjaśnię, dlaczego maszyny kwantowe są tak odmienne od wszystkiego, co dotychczas znamy, w jaki sposób wykorzystują zjawiska superpozycji i splątania, entanglement, a także jakie wyzwania stoją na drodze do zbudowania dużego, niezawodnego komputera kwantowego. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam do polubienia tego filmu, subskrypcji kanału oraz włączenia dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych materiałów o przełomowych technologiach i innowacjach. Na początek zastanówmy się, czym właściwie różni się komputer kwantowy od klasycznego. Ten drugi, z którym mamy do czynienia na co dzień, posługuje się bitami. Każdy bit przyjmuje wartość zero lub jeden i w danym momencie jest w jednym, konkretnym stanie. W komputerze kwantowym pojawia się pojęcie qubitu, quantum bit. Qubit może być w stanie zero, w stanie jeden, ale również w superpozycji obu tych stanów jednocześnie. Oznacza to, że przed pomiarem qubitu nie można jednoznacznie stwierdzić, czy odpowiada on za zero czy za jeden, a raczej jest opisywany przez pewne amplitudy prawdopodobieństwa. Dopiero akt pomiaru zmusza qubit do przyjęcia klasycznej wartości zero albo jeden. Z tej superpozycji wynika niezwykła moc obliczeniowa potencjalnego komputera kwantowego. Może on w pewnym sensie równolegle przetwarzać wszystkie kombinacje stanów, jakie klasyczna maszyna rozpatrywałaby sekwencyjnie. Kolejnym fundamentem komputerów kwantowych jest zjawisko splątania, entanglement. Gdy dwa lub więcej qubitów zostaną splątane, ich stany nie da się opisać indywidualnie. Każdy qubit wchodzący w skład systemu jest powiązany z innymi w tak ścisły sposób, że pomiar jednego z nich natychmiast wpływa na stan pozostałych, bez względu na fizyczną odległość między nimi. Albert Einstein nazwał to zjawisko upiornym działaniem na odległość, spooky action at a distance, choć dziś jest ono dobrze potwierdzone eksperymentalnie. W kontekście obliczeń kwantowych splątanie pozwala zbiorowi qubitów działać jak jeden złożony system, przez co pewne operacje na wielu qubitach mogą przebiegać wyjątkowo efektywnie. Daje to szansę na osiągnięcie tak zwanej superprzetwarzania równoległego, ale jedynie wtedy, gdy odpowiednie algorytmy są tak zaprojektowane, aby korzystać z kwantowej interferencji stanów. Skoro teoretycznie qubity oferują tak wielką moc obliczeniową, to dlaczego jeszcze nie używamy masowo komputerów kwantowych? Największym problemem jest zjawisko dekoherencji. Kwantowe stany są niezwykle wrażliwe na wszelkie zaburzenia ze strony otoczenia.
Drgania termiczne, pola elektromagnetyczne, promieniowanie kosmiczne. Każde przypadkowe oddziaływanie może zniszczyć delikatną superpozycję lub splątanie i sprawić, że qubit zachowa się klasycznie, czyli utraci swoje kwantowe właściwości. Dlatego systemy kwantowe wymagają ekstremalnie niskich temperatur, bliskich zeru absolutnemu, wysokiej próżni, precyzyjnego ekranowania, a i tak wystarczy niewielka fluktuacja, by doszło do błędu. Aby temu przeciwdziałać, tworzy się mechanizmy korekcji błędów kwantowych, Quantum Error Correction, które jednak znacząco zwiększają liczbę potrzebnych qubitów. Część z nich musi bowiem służyć do monitorowania i naprawiania błędów, zamiast do faktycznych obliczeń. Niewątpliwie słyszeliście o takich hasłach jak quantum supremacy czy Quantum Advantage. Odnoszą się one do momentu, w którym komputer kwantowy rozwiązuje pewne zadanie, nawet jeśli bardzo sztuczne, którego nie potrafi wykonać żaden klasyczny superkomputer w rozsądnym czasie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Google ogłosiło, że ich pięćdziesięciotrzykubitowy procesor o nazwie Sycamore osiągnął ten kamień milowy, wykonując w około dwieście sekund obliczenie Random Circuit Sampling, które klasycznie wymagałoby tysięcy lat. I B M oraz inni badacze zakwestionowali przyjęte założenia i twierdzili, że da się taką analizę przyspieszyć na klasycznym komputerze, ale nawet jeśli definicja supremacji jest sporna, sam fakt, że w ogóle toczy się ta dyskusja, pokazuje, że zbliżamy się do epoki, w której kwantowe urządzenia stają się praktycznie użyteczne w pewnych ściśle określonych zadaniach. Jak wygląda taki komputer kwantowy od strony fizycznej? Istnieje kilka podejść do realizacji qubitów. Jedno z najpopularniejszych to supraprzewodzące qubity. Tak jak w rozwiązaniach I B M, Google czy Rigetti, gdzie przy ultraniskich temperaturach pewne obwody elektryczne zachowują się kwantowo. Innym sposobem jest przechwytywanie pojedynczych jonów w pułapkach elektromagnetycznych, tak zwanej ion traps, co stosuje na przykład firma IonQ. Możliwe są też systemy fotoniczne wykorzystujące światło do reprezentowania qubitów, spin qubity w krysztale diamentu albo w kropkach kwantowych na bazie krzemu, a nawet koncepcje topologiczne, które teoretycznie mają zapewnić wyjątkowo trwałe stany kwantowe. Każdy z tych pomysłów stoi przed wyzwaniem stabilizowania superpozycji i skalowania liczby qubitów do setek czy tysięcy. Trzeba tu też wspomnieć o algorytmach kwantowych, które mogą zapewnić sensowne korzyści. Przykładowo Shor's algorithm potrafi w polinomialnym czasie rozkładać duże liczby na czynniki, co stawia pod znakiem zapytania bezpieczeństwo klasycznej kryptografii opartej o R S A. Inny znany algorytm to Grover's algorithm, który skraca czas przeszukiwania nestrukturalnej bazy danych z O N do O N.
Dla bardzo dużych n może to być jakościowy przełom, choć nie tak spektakularny jak w przypadku faktoryzacji. Niemniej istotne jest symulowanie procesów kwantowych w chemii lub fizyce materii skondensowanej. Klasyczny komputer napotyka tam eksplozję kombinatoryczną, ale komputer kwantowy, przynajmniej teoretycznie, mógłby w naturalny sposób imitować procesy kwantowe w badanych molekułach. Z pewnością zastanawiasz się, jak daleko jesteśmy od praktycznego użycia. Obecny stan nazywany jest fazą N I S Q, Noisy Intermediate Scale Quantum, co oznacza, że mamy prototypy z kilkudziesięcioma bądź kilkuset qubitami, jednak bardzo podatne na błędy i zakłócenia. Można już przeprowadzać pewne testy czy demonstracje algorytmów w chmurze kwantowej, na przykład I B M Q Experience, ale do rewolucyjnego przełomu w codziennym obliczaniu jeszcze daleko. Niemniej wielkie firmy Google, I B M, Microsoft, Intel i sporo startupów inwestują miliardy dolarów, licząc na to, że w najbliższej dekadzie osiągną przełom. Rządy państw takie jak U S A, Chiny czy kraje Unii Europejskiej finansują duże programy badawcze, dostrzegając strategiczne znaczenie tej technologii, zarówno ekonomiczne, jak i militarne. Co ciekawe, istnieje też podejście D-Wave, czyli tak zwany Quantum Annealing. Jest to metoda specjalizująca się w rozwiązywaniu niektórych problemów optymalizacyjnych. Mimo że bywa nazywana kom- komputerem kwantowym, w sensie uniwersalnego modelu bramek kwantowych, różni się znacząco. D-Wave oferuje maszyny z tysięcy qubitów, lecz te qubity nie są programowane w taki sam sposób jak w bramkowych systemach, na przykład Google Sycamore czy I B M. Dlatego trudno je porównywać jeden do jednego z innymi architekturami. Dla codziennego użytkownika P C czy smartfona komputery kwantowe nie stanowią natychmiastowego zastępstwa klasycznego sprzętu. Prawdopodobnie w przyszłości zobaczymy model współistnienia, gdzie złożone obliczenia kwantowe będą wykonywane w specjalistycznych centrach obliczeniowych, a zwykłe urządzenia będą z nimi komunikować się przez internet. Podobnie korzystamy dziś z chmury obliczeniowej czy superkomputerów H P C. Lokalnie mamy komputer osobisty, ale do najbardziej wymagających zadań łączymy się z potężnymi zasobami na serwerach. Kluczem jest, by zidentyfikować zadania, w których kwantowy akcelerator faktycznie daje przewagę. Z perspektywy użytkownika najbliższe skutki mogą dotyczyć głównie kryptografii. Jeżeli powstanie duży, uniwersalny komputer kwantowy, może być w stanie złamać obecną kryptografię asymetryczną, W efekcie internet i sektor finansowy musiałyby przejść na postkwantowe algorytmy szyfrujące oparte na problemach, których nawet kwantowy komputer nie rozwiąże w sensownym czasie. Już teraz istnieje dziedzina post-quantum kryptografii, zajmująca się tworzeniem nowych standardów bezpieczeństwa. Równie rewolucyjne może być projektowanie leków, bo symulacje kwantowe pozwalają dokładnie modelować interakcje molekularne, co mogłoby znacznie przyspieszyć odkrywanie nowych terapii. Wreszcie w dziedzinie sztucznej inteligencji pewne algorytmy mogłyby zyskać na szybkości trenowania czy wyszukiwania optymalnych rozwiązań. Dla wielu obserwatorów kwantowe komputery to także ogromne wyzwanie inżynieryjne łączące fizykę ciała stałego, kriogenikę, teorię informacji kwantowej, elektronikę wysokiej częstotliwości i zaawansowany software. Aby zapewnić korekcję błędów, tak zwany fault tolerant quantum computing, niezbędne jest regularne monitorowanie i korygowanie stanów qubitów, co z kolei wymaga kolejnej warstwy qubitów wspierających. Ta złożoność sprawia, że kilka tysięcy fizycznych qubitów może dopiero tworzyć kilkadziesiąt czy kilkaset tak zwanych logicznych qubitów, na których rzeczywiście działają kwantowe algorytmy. Droga do komputerów z setkami tysięcy qubitów jest jeszcze długa, ale gwałtowny postęp obserwowany w ostatnich latach pozwala być optymistą. Podsumowując, kwantowy komputer wykorzystuje prawa mechaniki kwantowej, superpozycję i splątanie, aby wykonywać obliczenia w sposób niedostępny dla klasycznego podejścia binarnego. Jego potencjalna moc obliczeniowa przy zadaniach takich jak faktoryzacja liczb, symulacje układów kwantowych czy wyszukiwanie w nieustrukturyzowanych bazach danych jest nieporównywalnie większa. Jednakże konieczność operowania w ekstremalnych warunkach, walka z dekoherencją i konieczność opracowania efektywnej korekcji błędów sprawiają, że zbudowanie dużych, stabilnych i uniwersalnych urządzeń tego typu pozostaje jednym z największych wyzwań współczesnej nauki. Mimo wszystko inwestycje korporacji i rządów rosną z roku na rok, a deklaracje o pierwszych praktycznych osiągnięciach, takich jak Google i ich Quantum Supremacy, podsycają nadzieję, że właśnie jesteśmy u progu nowej ery w informatyce. Bardzo możliwe, że w ciągu nadchodzących dekad zobaczymy, jak kwantowa rewolucja przyczynia się do przełomów w kryptografii, A I, medycynie czy też w logistyce i optymalizacji dużych systemów.
Czas pokaże, w jakim tempie i zakresie spełnią się te prognozy. Jednakże sam fakt, że w ogóle budujemy i testujemy takie urządzenia, dowodzi niesamowitych zdolności ludzkiego umysłu do wykorzystywania najbardziej zawiłych praw natury. Mam nadzieję, że ten długi wywód pomógł Wam zrozumieć, jak działa komputer kwantowy i dlaczego tyle się mówi o kubitach, splątaniu, superpozycji czy dekoherencji. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, napiszcie je w komentarzach. Podzielcie się również refleksją. Czy uważacie, że komputery kwantowe faktycznie zrewolucjonizują nasz świat, czy może okażą się jedynie niszowym narzędziem do specjalistycznych zastosowań? Dziękuję za poświęcony czas. Jeśli doceniasz naszą pracę, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, abyśmy mogli kontynuować tworzenie treści o przełomowych technologiach. Do zobaczenia w kolejnym materiale, gdzie być może przybliżymy kolejne fascynujące obszary współczesnej nauki.